Witam Was serdecznie w kolejnej odsłonie wegańskich babeczek. Dzisiaj zrobimy sobie bananowe babeczki nadziewane dżemem porzeczkowym. Jak zwykle w przypadku babeczek składniki dzielimy sobie na suche i mokre. I zaczniemy tutaj od suchych. Ja zmieliłam dwie szklanki płatków owsianych. Możecie użyć mąki jakiejkolwiek. Ja po prostu zmieliłam sobie płatki owsiane. Do tego dodam cztery łyżki erytrolu. To może być ksylitol, może być cukier, może być miód, co tam chcecie. Ja dzisiaj robię taką dosyć dużą porcję, ponieważ miałam sporo bananów, które już naprawdę były bardzo, bardzo dojrzałe, ale możecie spokojnie podzielić te proporcje na dwie części i będziecie mieli około sześciu babeczek. Także cztery łyżki erytrolu, dwie łyżeczki proszku do pieczenia i to są nasze suche składniki, które teraz musimy sobie po prostu wymieszać i zabieramy się zaraz za składniki mokre. Składników mokrych mamy naprawdę rekordowo niewiele, cztery banany. Tak jak mówiłam, mogą być bardzo dojrzałe, ale oczywiście jeszcze nie sfermentowane. Szklanka wody, którą można zastąpić mlekiem roślinnym czy jakimś innym płynem, na przykład sokiem, ale wierzcie mi, że banany są na tyle treściwe, że to nie smakuje absolutnie jak woda, a oszczędzamy trochę kalorii, także jest fajnie. I to teraz musimy sobie po prostu zblendować na papkę. Teraz mieszamy ze sobą suche i mokre składniki i mieszamy tylko do wymieszania tych składników, także nie trzeba tutaj nic miksować, ubijać, wyrabiać. Bardzo szybka akcja, bardzo szybki przepis. Możecie sobie tu dodać jakieś przyprawy do piernika, cynamon, wanilię, kakao, co tylko chcecie. Ja robię w takiej bardzo podstawowej wersji, a już tutaj od Was zależy, co sobie dodacie do tego, do tego ciasta. I to można wymieszać dosłownie łyżką, także naprawdę nie trzeba tutaj z niczym cudować. I zaraz będziemy przekładali tę masę do foremek silikonowych. Teraz masę przekładamy do foremek. Ja mam tutaj takie moje już bardzo stare i bardzo wysłużone, poodbarwiane silikonowe foremki na babeczki, ale dalej działają, więc ich nie wymieniam. Możecie upiec babeczki w całości, czyli po prostu wypełnić całe foremki tym ciastem i będą to jednolite babeczki bananowe, a możecie je czymś nadziać i ja właśnie mam zamiar to zrobić. I żeby je nadziewać, wykładam po prostu dno ciastem i do środka wkładam po łyżeczce nadzienia. I ja używam tutaj dżemu porzeczkowego roboty mojej babci. Mam tutaj już niestety końcówkę, więc pewnie część ponadziewam masłem orzechowym i Wy też możecie użyć czego chcecie, czyli jakiś fajny dżem, albo kostka czekolady, albo łyżeczka masła orzechowego, czy jakiejś takiej zdrowszej wersji Nutelli. No naprawdę wszystko już zależy od Was. Można tu też wsadzić całego daktyla albo kawałek jakiegoś niezbyt mokrego, owocowego nadzienia w stylu kawałek moreli czy, czy coś takiego. Także naprawdę zróbcie co tylko chcecie. I teraz jak mamy je już tak nadziane, Wykładamy ciasto, po prostu drugą warstwę tego ciasta, tak żeby przykryć nadzienie. O! I w ten sposób kontynuujemy, aż nam się skończą składniki. Teraz rozgrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni i wkładamy tam babeczki na piętnaście minut. Jak widzicie, mi ich wyszło dwanaście, czyli tak jak mówiłam, jeżeli podzielicie te składniki na pół, to wyjdzie Wam ich około sześciu, czyli taka nasza standardowa porcja, jak to zwykle mam w przepisach. Także wkładam te babeczki i pokażę Wam później efekt końcowy. Babeczki są już gotowe, wyglądają tak jak tutaj widzicie. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda, że skusicie się na wypróbowanie go. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zachęcam też do oglądania innych przepisów. Pod tym filmikiem będą podlinkowane różne wegańskie przepisy, w tym też inne rodzaje babeczek, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!